Jesteśmy w miejscu, które nazywa się Niemojów. Znacie, co? Patrzcie, jaka infrastruktura. Śmiejemy się, że to jest drążek do podciągania się. Tutaj orlica, chodźcie pieski. <laughs> Tam jest Sławek, z którym przez dwa dni będę sobie wędrować. Po tych okolicach tutaj. Mówi, że zaprasza na plażę, ale coś ławeczkę podmywa na plaży. <laughs> Patrzcie, jaka plażyczka. Jest koło ratunkowe. Orlica dzika mocno wezbrała. To Sławek. Być może go pamiętacie z jakichś starych filmów.
Biorę tylko skarpety.
<laughs> Zaczynamy bystrzycko-orlicką przygodę dwudniową. Będą i zamki, i bunkry, i jamy. Sporo atrakcji. I nocleg pod fajną nową wiatą. Prawdopodobnie. Zapraszamy. Sławek, Sławek! Nie wiem, czy widzowie cię pamiętają.
Siemano.
Byłeś kiedyś, nie? Na kanale.
Byłem. Jak robiłeś główny szlak sudecki.
No, no to nie. Nie będziemy cię przecież... O właśnie, twoje wsparcie wtedy było nieocenione. Eee, nie będziemy cię teraz osobno przedstawiać. Starzy widzowie pamiętają, to znaczy, że warto. Warto być z nami. <laughs> Ewentualnie warto też obczajać stare odcinki. <laughs> Mostek zrobiony. O! <laughs> Pieski na lekkim stresie. <laughs> Pancio również. Ale tu jest klimacik. Tu przed nami, jeśli się nie mylę, wznosi się kościół. Kościół świętego Jana Nepomucena. Pierwszy na tym naszym spacerze, ale nie ostatni, już was uprzedzam. Jakiś taki element sakralny, relikt sakralny, zabytek e, po stronie czeskiej poświęcony Janowi Nepomucenowi. E, kościółek powstał z kaplicy cmentarnej, wznoszony był w latach tysiąc siedemset osiem do tysiąc siedemset dwanaście i do jego budowy przyczynił się pewien Włoch e, z Rokitnic w Orlickich Górach, który tutaj pomieszkiwał. Co ciekawe, ponad dwadzieścia lat później, w tysiąc siedemset trzydziestym roku, ów Włoch popełnił samobójstwo w trakcie budowy kościoła w Neratowie. Pod tym kościołem dzisiaj też powinniśmy być, czyli będziemy szli przez Neratów.
Nach dem Ende des Zweiten Weltkrieges wurden mehr als zweihundert deutsche Einwohner der Gemeinde
Więcej mocy.
A, to po niemiecku, to już idziemy.
Hohenerditz (Vrchní Orlice) gezwungen.
Zmiana.
Světýlka. Vidím ty malé ohníčky, duše poutníků, duše zemřelých, ohníčky našich životů, potkali se v tomhle kostelíčku. Mám slzy v očích, stékají jako vosk ze svíčky, kapou na zem. Je mi zde tak smutno, ale i tak dobře.
Idziemy, idziemy, tam kolejny przydrożny krzyż, ale nie o tym, nie o tym. Rozmawiamy sobie ze Sławkiem o permetrynie, o tym, że jeszcze nie jest zakazana w Polsce i napotykamy taki składzik drewna i Sławek mówi, że
Mówię, że y, tutaj leży drewno, które jest przykryte taką płachtą i ta płachta jest y, nasączona permetryną, tak żeby te owady, które są w tym drewnie, zginęły i żeby z zewnątrz żadne y, to drewno już nie uszkadzały. No i dzięki temu mniej korników jest w tym drewnie, mniej, mniej zjedzone jest.
większa wartość tego drewka później chyba, nie? Idziemy zaraz do czerwonego i czerwonym na Anensky Vrch. Właśnie, nie skończyłem ostatnio, bo mi bateria padła. Plan naszej wycieczki na dzisiaj. Trochę Czechami, trochę Polską. Najpierw najwyższe chyba dzisiejsze wzniesienie z wieżą widokową na szczycie, czyli ten Anensky Vrch. A później e, Neratov, czeska wioseczka. I skręcamy w stronę polską, tam Poniatów, Gniewoszów. Jest bunkr, jeden z wielu. To zwana, tak zwana linia Hanička chyba.
Linia warowna. Wyjmę kamerę, bo śnieg. Ci wszyscy, którzy mają jego niedobór w tym roku, no to macie jeszcze na tym kanale troszeczkę śniegu ostało się w tych górach. Proszę bardzo. Jest rozledna, podobno to H jest nieme, dzisiaj się dowiedziałem. Anna na Anenskim Wyrchu. Mieliśmy tam iść, ale jak sami widzicie, u góry widoczność może być na sto metrów, <laughs> może nawet mniej. Nie ma sensu. Nie ma sensu, a tu jest właśnie odbitka na tą wieżę widokową. Podejrzewam, że kupa ludzi tutaj właśnie po to idzie. My, zważywszy na długi dystans i to, że przyjdziemy dzisiaj na wiatę i nie wiemy, czy ona będzie wolna, czy zajęta, czy będzie zdatna do nocowania, e, zdecydowaliśmy się, że czas jest istotny i nie odbijamy. Rok temu w lutym coś podobnego, takie podobne zjawisko, wychodzące słońce po mgłach e, i, i takie parowanko od gleby nagraliśmy na spacerku z pogaduchowym z Piotrem, długodystansowcem. Teraz jesteśmy z innym długodystansowcem, <laughs> Sławkiem, i pięknie to samo zjawisko.
Siemano.
Pięknie to tutaj wygląda. Celowo teraz filmuję na podłoże, po którym stąpamy. Idziemy, idziemy i Sławek znajduje kamyczek. Kamyczek zaczyna mówić, ja mówię poczekaj, poczekaj.
To jest bryłka,
Wiedza insiderska do podzielenia się.
to jest bryłka kwarcu. Kiedyś w całych Górach Orlickich istniały huty, które przetapiały ten kwarc na szkło i z tego żyli okoliczni mieszkańcy. Jeszcze gdzieniegdzie się ostały jakieś ruiny hut, no ale to już niestety jest tylko historia.
Ale zabierasz, rozumiem, do domu.
Nie, pełno takich bryłek kwarcu tutaj jest w okolicy, także zaraz sobie znajdę nową.
<laughs> Leave no trace. <laughs> W jakiej pięknej okolicy. Co tam, Jagodna, tak?
Tak.
Z widokiem na Jagodną schodzimy do Neratowa.
Mgły się rozeszły, jakieś widoki się pokazały.
W Neratowie w ogóle jest granica, czy kawałek za?
Jest, jest. Przez most, przez most przejdziemy i wejdziemy w Poniatowie.
To w, Nerat w Neratowie jest przejście. Tak, i będziemy w Poniatowie. Taki jest plan, a później Gniewoszów. Jeszcze się zastanawiamy, bo już tak dreptamy, dreptamy trochę <laughs> z ciężkimi plecorami, czy nie skrócić sobie dzisiaj tego spaceru i trochę pominąć Gniewoszów, ścinając na Czerniec, tak?
Tak, dokładnie.
Na górę Czerniec, przejść może żółtym, a może Czerniec zostawić sobie albo na wieczór, albo na jutro i przejść nie żadnym szlakiem znakowanym, tylko przejść po prostu na wiatę pod Czerńcem, bo uwaga, uwaga, niektórzy uważają, że nie powinienem nagłaśniać takich informacji, ale jest nowa wiata w Sudetach. A, i boję się, że będzie popularna, bo dwa tygodnie temu jeden z miłych bushcrafterów z Dolnego Śląska, pozdrawiam Mirka Trapera, którego osobiście nie znam, ale korzystamy z jego wiedzy e, i idziemy odwiedzić wiatę Założoną przez myśliwców <laughs> z Muflona e, pod Czerńcem. Jeszcze podobno nieskończona, idziemy sprawdzić to. Ale ja już o noclegu, a do noclegu zegarek podaje, że jeszcze osiemnaście kilometrów. <laughs> Więc spokojnie, spokojnie. Na razie przejdźmy, co mamy do przejścia. Idziemy, idziemy i właśnie ukazały nam się dwa cele na dzisiaj. Gniewosz prawdopodobnie, ten pierwszy tutaj, a druga górka Czerniec. Jest tam wieża widokowa. Tam byśmy chcieli dzisiaj dojść. W zasadzie za tą górą jest wiata, o której przed momentem mówiłem. A tutaj takie cosik. Piękne te lasy, piękne widoczki orlickie. Na razie jesteśmy po stronie czeskiej i tutaj mamy góry orlickie. Gór orlickich w Polsce jest chyba bardzo mało, nie?
Bardzo mało, tylko kawałek Orlicy i tam kilka jakichś, tak, tam zielone ludowe, tej granicy, tej przełęczy, fragment i to praktycznie wszystko.
Niewielkie pasemko. Dokładnie. Okolice Zieleńca chyba, nie? Czyli orlickie to głównie Czechy, a Bystrzyckie to głównie Polska. Chyba w stu procentach nawet, nie?
Mhm.
Prawdopodobnie może być tak, że rura pękła i rozkminiamy, że tutaj to pasmo trawki jest bardziej zielone, że może ta rura idzie spodem, ociepla gdzieś tutaj tą ziemię, stąd też bardziej zielona trawka w tym miejscu. A może tu jakieś naturalne źródlicho, patrzcie jak tam buzuje. Woda gazowana! <laughs> Perliwa! Idziemy, idziemy, tutaj schodzimy w dolinkę, mijamy pierwsze neratowskie zabudowania i też pozostałości tych zabudowań. Jak Sławek słusznie zauważył, musiał mieć tu miejsce jakiś pożar ewidentnie. Widać okopcenie, zawalony dach. Jestem sobie pod kościołem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Neratowie. Sławek został z pieskami, a ja wchodzę dla was zobaczyć, co tu się dzieje. O, nawet po polsku jest. Tylko wejście. Aha, tylko wyjście, dobra. To ja idę z drugiej strony, bo tam pewnie będzie tylko wejście. Zobaczymy. Co tu jest? Tylko wejście, dobrze. To się obchodzi dookoła. Piesek szczeka, Leśka nie może wytrzymać. Idziemy, zobaczymy, co tu się dzieje. Wow! Jakby chodzenia po górach było mało, to Sławek mi zaproponował jeszcze odwiedzenie tego kościoła. Sam bym nie zaszedł, ale idę. Uff. Dobra. Zaraz się słyszymy i widzimy.
Patrzcie, patrzcie, trochę kadzi widać. Jesteśmy pod tym browarkiem. Patrzcie, w jak klasycznym stylu zrobiony tutaj z, z deseczek. Niby wygląda tak skromnie, żeby nie powiedzieć biednie, a jednak bardzo ładnie. Piwowar Neratov. Oto jesteśmy przy piwowarze Neratov, który w tamtejszym sklepiku lokalnie sobie spożyliśmy. Tu już sprawdzasz kranik?
Tak, czy jest samoobsługa.
<laughs> Spoko. Pięknie. I co to już Orlica znowu ją przekraczamy chyba, nie?
Mhm.
A, to mówiłeś o tym mostku, tak? Że jakby go nie było, to dziesięć w jedną, dziesięć w drugą minimum.
Tak.
Żeby, żeby przekroczyć dziką Orlicę, która tu się tak rozwidla pięknie. Pozor, statni hranice. I tu jest granica tych dwóch pięknych państw. Które piękniejsze? No sami powiedzcie w komentarzu.
Keine Grenzen.
Kajne coś tam. <laughs> Ależ pięknie.
Kolejny Nepomucen. Tu właśnie chciałbym...
Jest, jesteśmy na, jesteśmy na wizji. Jak byś to, co widzisz teraz, e, opisał?
To jest jak mm, namawianie do samobójstwa. Jeszcze tylko szubienicy brakuje.
Patrzcie, co tu znaleźliśmy. Przy samym szlaku taki mikrodomek, kraty, a w środku a w środku jest krzesło. I tyle.
Co by tak się myślicie? Że w Czesku je krasnie.
Je to tady super.
<laughs> Zdrawim
Pojď, řekneme mu, že to je super. Pojď.
A, w Polsku, sorry.
wszystkich.
W Polsku i Czesku je krasnie.
Zdravíme polské spoluobčany. Je tu krásně.
<laughs> Dziękuję.
Díky.
Spotkaliśmy na szlaku przemiłych Czechów. A, tempo mają też solidne. Pocimy się. <laughs> Jest pięknie i bardzo mili ludzie. Taka mała wskazóweczka dla was. W tak dużej grupie, jak se, jak se idziemy, <laughs> to lepiej nie zostawać z tyłu, bo mają tempo hopy i można zostać. Patrzcie, jak tu jest pięknie. Słońce nam wyszło. Chyba dzisiaj skusimy się na lekkie skrócenie szlaku, ucięcie, ale przejście przez Czerniec. Ależ tu jest wspaniale. Macham do was w cieniu. Coś pięknego. Coś pięknego. Rozsiedliśmy się na chwilę i tak myślimy, jakie kapitalne miejsce na biwaczek z namiocikiem i z widoczkiem.
Tu umrę.
<laughs> Tu umrę.
Nie wiem, czy zauważyliście. Pewnie nie, bo też nie, nie mówiliśmy o naszych pierwotnych planach zbyt mocno, ale no plany obejmowały Zamek Szczerbiec w Gniewoszowie, Jamę Solną. Tego nie ma, ale jest to. I też jestem nawet chyba bardziej kontent. Gdzie tam zamki, gdzie tam jamy solne. Jak poznaliśmy, przynajmniej ja poznałem, bo dla Sławka nie jest tu pierwszy raz na tej łące, gdzie przed momentem widzieliśmy statko sześciu jeleni. Widzieliście je? Mam nadzieję, że coś wyszło na filmie. E, łąka, gdzie postanowiliśmy, że kiedyś tu zabiwakujemy. Nawet...
A te jelenie tam stoją dalej. Już za horyzont pobiegły.
Co ty gadasz? Są takie łączki między tymi świerkami, że można by się tu i fajnie zbunkrować, żeby nie być centralnie przy szlaku. I w jakimś cieplejszym dniu, bezwiecznym, to warte podkreślenia, można by zabiwaczyć naprawdę z widokiem na wschód. Jak Sławek zauważył, tutaj we wschodnim kierunku jest Kralicki Sneżnik i zza góry wielkie pomarańczowe jajo. Różowe, żółte by wychodziło nad ranem. Byleby wstać. I idziemy, idziemy na Czerniec. Ostatnia prosta, ostatnie podejście na Czerniec. Ah, trochę wilgotno na szlaku, nic nie szkodzi. Ale nie żałuję, żeśmy, żeśmy, że trochę sobie skróciliśmy. Jak się kondycyjnie czujesz?
Dobrze.
A tak szczytowy bez butli tlenowej.
<laughs> Jak to bez butli? A po co tam to piwo kupowaliśmy w Neratowie?
Dochodzimy na Czerniec osiem dziewięć jeden. Dymi ogień mokrym drewkiem. Jest i wieża widokowa.
Jest i wilk.
I jesteśmy, patrzcie tu. Piękna plażyczka. Zejście, zbiornik retencyjny. Jest super dostęp do wody, stąd będziemy filtrować wodę. Nawet chyba nie trzeba filtrować. Widać, że nie jest to jeszcze skończone. Domek myśliwski dla turystów koło łowieckie Muflon. No patrzcie, szyba. No bajeczka, wchodzimy. Miejsce ogniskowe na rozdrożu szlaków, co troszeczkę jest słabe, bo zwiastować może wizyty ludzkie. Śmietnik, ojeju, pachnie drewkiem, nowością, coś pięknego. Ściągam plecak, idę na górę i wam pokażę. Informacja dla psiarzy jest taka, że są schody, a nie drabina, czy też wąskie szczeble, więc pieski tutaj na pełnym luzie wchodzą. O Jezu, ja już to widzę, patrzcie w to.
Przecież tu jest kozak luksus. To jest Hawira, co się zowie, patrzcie. Raz, dwa, trzy, sześć, osiem.
dwa dwadzieścia wysokość.
Ile tu jest? Osiem miejsc na hamaczki nawet.
No na, na cztery hamaki.
Tak, osiem, osiem śrub na cztery hamaki. Ja nie mogę. Ale baja. Jest coś pięknego, mili państwo, coś pięknego. Jak tam? Radość, nie?
Tak. Uuu.
Ciepełko tu dzisiaj będzie. Ja tu nabrałem koców, nie koców, no.
Szaleństwo, impreza.
Standardowo w lęku o pieski nabrałem.
Ale idę zorganizować jakąś miotłę.
Koców tak, trochę by się przydało zamieść i zorganizować drewko na jakiś ogienek, bo mamy dzisiaj wegański boczek <laughs> w myśliwskiej chacie. Skorzystamy skrzętnie z tego miejsca, schludnie oczywiście posprzątamy po sobie standardowo. Coś pięknego, że tak patrzcie to, rancho wilkowyje. Siadam, siadam, <laughs> robię to, wyciągam nózie i chillaucik. Patrzcie na rozkminkę tego człowieka. Żeby pozamiatać, od razu, a ja już tutaj kręcę i publikuję.
To nie jest jeszcze gotowe, panie.
Multo bueno, takie miejsca niech powstają, pielęgnować. Trochę czasami mam taki dysonans, czy, czy, czy wrzucać i dzielić się z tym, informować. Zresztą info o tej wiatce już wylądowało na Sudetach z plecakiem, na Bushcraft Dolny Śląsk. Mówię o grupach facebookowych, więc pff, już to już jest wiedza powszechna generalnie, a my tylko jako jedni z pierwszych testujemy ten oto przecudowny przybytek. Żeby z...
Panie, to jest dachówka ceramiczna.
No właśnie.
To na sto lat normalnie to wytrzyma. Także nie musicie już teraz tu przyjeżdżać. Możecie za dwa trzy lata albo pięćdziesiąt.
Tak. Spokojnie, spokojnie.
Ta wiata jeszcze będzie stała.
Dokładnie, słuchajcie mądrych ludzi. Yo!
<laughs>
<laughs>